Mhm. Idziemy sobie po świecie. Mm, Co to jest? Co to jest? Nie, nie, dobra. O nie. Nie umiem się bić. Chodź tu. O nie, jestem po Nie. Nie, uciekam. Nie dam rady. Chcę to zniszczyć. Tylko wyjaśnić. Dobra. trzysta sześćdziesiąt. Kurde. Jestem tak brutalny. Tak, dobra. Sobie na dół. Nie, ła. Ja zaczynam tę grę. Co tu się respi? Co to jest? No. Jaki on dobry. Trzeba go wyjaśnić. Dobra. Dobra. O. Szkoda, że nie mam tego enchantu. Dobra, musimy... Nie, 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 nie. Nie wiem, czy ucieknąć. Kolega jest za mocny. Co on robi? Dobra, mam plan. Ja nie wyłączył. Trzeba szybko to rozkopać. Nie. Imię. Magii. Dobra, kobłęb. Nice. Czemu? W łbie mi się kręci. Ta walka jest jakaś... Dobra, musimy uciekać. Ile będzie mi się jeszcze... Co jest? Czemu to jest nieskończone? Nie trafię. O nie. Nie mogę. O nie. Gdzie ja weszłam? Trzeba walczyć w taki sposób. Chodź tu. Jak ty mnie bijesz? Brzuch mnie boli. Muszę uciec. Uciekam, nie dam rady. Muszę jakoś to wygrać. Czemu mi się w łeb, w łbie kręci? Nie. Muszę uciekać. Proszę, pomóżcie mi. Nic nie mogę trafić. On u mnie się kręci. On ze mną się bawi.
Dobra, muszę go zakopować. A, dobra. O, nie. Wyłącz mi to, proszę. Kiedy mi się to skończy? Muszę uciec. Kiedy mi to się skończy? Muszę uciekać jak najdalej. O... Nie. Kiedy mi się to skończy? Gdzie on jest? O, skończył mi się ból brzucha. Dobra, teraz trzeba go rozdymić. O nie, nie trafiłem mace'em. Unikalna broń na serwerze. Jeszcze dzień grania, już takie coś. Musimy cię zakobować, kolego. Kurwa, już mi... Ile ma koksów? Muszę cię zakobować. Kolego, ja się boję. Wtedy to chyba jak zjadłem jakieś sardynki, że mi się w łbie kręciło. Dobra, musimy go na mózg grać. O. Ja pierwszy raz gram w tą grę. Nie, on mnie próbuje knoknąć do trapa. Nie ma. Nie. Nie, bo... Chodź tu. O, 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 teraz puszczamy. Mania mu padła. No co, on ma drugą? Niemożliwe. Drugi kobek. To ci. To. Dobra, muszę wykorzystać Mace'a. Nie, nie wykorzystam go chyba już.
To szybko. Mm. Dobra, klacz. Kurde, ostat-, ostatnia bomba. Nie, zmarnowałem. Szybko. Nie mo-, nie można się podawać. Nigdy się nie podawajcie w swoich ce-, celach. Widzowie. Dobrze. Zapraszam pana. Trzeba znowu ci zrobić spuszczkę. No co? Co, Kosti? Nie ma. Nie ma. Nie ma. Ile jedzonka mamy? O. Czemu cię tu nie mogę bić? Świnia. Nie będziesz mnie bił w taki sposób, wiesz? No i trzeba teraz wykorzystać. Próbujemy sobie grać. Odcinki mi się inne nie zapisały. Ja pierdzielę. No i super. To jest, on jest za dobry. Nie. Trzeba go na sto sztuczkę nabrać. Sigma, czemu on pisze Sigma? Nie rozumiem go. Nie ma. Yy, dobra. On się to zapewne zaraz nie nabierze, albo chce będzie chciał mi knoknąć. No. To, o nie. Nie ma. Mądrze.
No, gdzie druga bania? Dobra, zapraszam. Poddaj się, Kasti. Będę grał na... To niszczymy to. A co próbujemy knoknąć? Spamimy, tak? Gdzie jesteś? On ma jeszcze jakiś totem, nie widziałem. Mogę w kobłęby złapać. Zapraszam. No nie. Mnie wyzywa od Kasti. To szybko. Nie. Nie, nie zamykaj tego. W końcu. Ja jestem tak zmęczony. Dobra. Kończymy chyba.